Siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, wiemy dobrze, jak to jest z gotowcami. Albo jesteś w stanie zrozumieć, po co są, dla kogo są, nie masz z tym żadnego problemu, bo wiesz, że to jest ta nisza, ta grupa odbiorców i oni będą zadowoleni. Albo jesteś tym gościem, który nienawidzi gotowców i będzie mówił, że nigdy, że on by złożył lepiej, taniej, szybciej, więcej i nie wiem co jeszcze. No ale tutaj nasuwa się jedno pytanie. Kto pytał? Ale słuchajcie, patrząc po odbiorze mojego poprzedniego filmu, w którym recenzowałem dla Was kompa od Optimusa, chodzi o ten filmik, Wam się spodobało, jesteście zainteresowani takim contentem, dlatego Optimus przysłał mi jeszcze jeden komputer, żebym mógł Wam zaprezentować. I tutaj od razu taki spoiler, jeżeli obserwujecie mnie na TikToku, jeżeli nie, to zapraszam, link będziecie mieli w opisie, no to już wiecie, jak ten komputer wygląda i co on w sobie ma. Jeżeli jeszcze nie wiecie, albo jeżeli chcecie się dowiedzieć pełnej specyfikacji, to zapraszam do oglądania. Dzisiejszym bohaterem filmu jest gotowiec od Optimusa, a dokładniej model G B sześćset sześćdziesiąt T C R jeden. Jeżeli jesteście ciekawi, jak komp przychodzi do nas zapakowany, to na moim TikToku nagrałem o tym filmik. Link będziecie mieli oczywiście w opisie. Omówienie zaczniemy od obudowy, która robi na mnie chyba największe wrażenie, bo wygląda po prostu cudnie. Jest to zasługa Corsaira, a dokładniej model to I Q cztery tysiące X R G B. Obudowa jest wyposażona w cztery wentylatory, trzy od frontu, które mają R G B oraz jeden z tyłu bez żadnego podświetlenia. Hartowane szkło od boku i od frontu naprawdę dodają stylu tej obudowie i nie martwcie się, ponieważ z przodu są też dwa wycięcia, którymi obudowa może zaczerpnąć nieco powietrza, więc temperatury są jak najbardziej w porządku. No i tutaj też znowu trzeba pochwalić Optimusa za coś, czego mi się nigdy nie chciało robić, czyli za ogarnięcie kabli. Wszystko ładnie pospinane, pochowane i nigdzie nie widać zbędnych, luźnych kabli. Pomaga w tym trochę obudowa, która została wyposażona w specjalną maskownicę, za którą możemy poprowadzić kable. Jeżeli chodzi o potencjał rozbudowy kompa, przez wzgląd na obudowę, to tutaj możemy dołożyć do czterech dysków, z czego dwa z nich mogą mieć rozmiar trzy i pół cala. Ulokowanie to dwa z nich znajdują się standardowo na tyle obudowy, pozostałe dwa zaś w piwnicy. Zastosowane tutaj chłodzenie to znane i lubiane nie tylko przez użytkowników, ale i przez Optimusa Be Quiet Pure Rock dwa. Zapewni to nam elegancki, stonowany wygląd i dobrą kulturę pracy. Powyższe chłodzenie zajmuje się odprowadzaniem ciepła od procesora, jakim jest Intel Core i pięć dwanaście tysięcy czterysta F, czyli sześciordzeniowa, dwunastowątkowa jednostka, która pozbawiona jest układu graficznego, o czym informuje nas literka F przy nazwie. Całość została osadzona na płycie głównej od Gigabyte'a, a dokładniej B sześćset sześćdziesiąt M D S trzy H. Płyta główna posiada bogaty zestaw złączy na tyle i tutaj znów plus za dobór obudowy, ponieważ na froncie znajdziemy nie tylko dodatkowy port U S B A, ale także U S B typu C, co może się przydać zwłaszcza gdy musimy coś szybko naładować. Dysk, jaki zastosowano w tym kompie, to sprawdzone już rozwiązanie w postaci M P czterysta od Corsaira o pojemności jednego terabajta. Dla wnikliwych tutaj załączam Wam przebitkę z tego, jak ten dysk wypada w testach. I jeszcze ciekawostka, w poprzednim kompie od Optimusa, który recenzowałem, także znajdował się ten sam dysk.
Komputer wyposażony jest w szesnaście gigabajtów RAM D D R cztery, a dokładniej Vengeance R G B Pro od Corsaira o taktowaniu trzy tysiące megaherców i timingach C L piętnaście, siedemnaście, siedemnaście, trzydzieści pięć. Jeśli jednak uważasz, że szesnaście gigabajtów może nie wystarczyć, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby rozbudować RAM, ponieważ mamy jeszcze dwa wolne banki pamięci. Grafika to R T X trzydzieści pięćdziesiąt od Gigabyte'a, która została wyposażona w osiem gigabajtów pamięci RAM G D D R sześć. Co ważne, wrzucono tutaj wersję nieco droższą z trzema wentylatorami, a nie z dwoma, także kultura pracy powinna być wyższa, a temperatury niższe. Zaś za dostarczanie energii odpowiada zasilacz Be Quiet System Power dziewięć o mocy pięćset watów z certyfikatem osiemdziesiąt plus brąz, czyli nie musimy się bać, że komputer nam wybuchnie i będzie wszystko dobrze działało. Jeżeli chodzi o kwestię ceny, teraz obecnie komputer kosztuje pięć tysięcy dziewięćset złotych. No pięć osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć, bo bez jednej złotóweczki. Jeżeli chcecie zobaczyć obecne promocje oraz cenę, link macie w opisie i tam będzie po prostu podlinkowany do Ceneo, gdzie macie wszystkie sklepy dostępne, w których jest ten komputer. No dobra, no ale jak się to ma do ceny takiej rynkowej? Jeżeli byśmy na przykład złożyli koszyk w Morele, jaka będzie różnica? Różnica jest kilku, kilkunastu złotych względem tej ceny, o której przed chwilą mówiłem, tylko że tutaj też jest kwestia taka, że po prostu już jest to policzone z systemem Windows jedenaście. Także dla tych wszystkich, którzy mówią, że gotowce zawsze B, że wszystko taniej i tak dalej, okej. Jak ogarniesz za dwadzieścia dolarów klucz do Windowsa, no to wyjdzie Ci taniej. No ale czy to jest do końca legalne? Tutaj nie będę się rozwodził, ponieważ te chińskie strony z kluczami to jest zawsze problematyczny temat. No dobra, dobra. Ale koniec gadania i wracajmy do recenzji i do pokazania tego kompa. Standardowo jeszcze tutaj macie pokazane, co producent dokłada nam w zestawie do komputera. Poza papierologią, mocowaniami, które były dołączone do chłodzenia oraz śrubkami, dostajemy także kabel SATA, na wypadek gdybyśmy chcieli dołożyć jeszcze jeden dysk, oraz rozdzielacze do wentylatorów, gdyby się okazało, że cztery to dla nas za mało. Miły gest. Kompa chwilę poużywałem i znalazłem czas, żeby zarówno na nim popracować, jak i pograć. I przyznam się, jestem pozytywnie zaskoczony. To moja pierwsza styczność z kartą R T X trzydzieści pięćdziesiąt i śmiało mogę ją polecić jako budżetową grafikę, która jest dostępna od ręki, zwłaszcza jeżeli zależy nam na R T X-ie i D L S S-ie. W kwestii wydajności w poszczególnych grach nie chcę Was zbytnio zanudzać, więc w opisie podrzucę linka do filmu, w którym taka konfiguracja została sprawdzona naprawdę w wielu tytułach, także jeżeli jesteś zainteresowany osiągami, to odsyłam właśnie do opisu. Jak widzicie, dobry wygląd to nie jest jedyny plus kompa od Optimusa. Gdybym miał coś dać od siebie, największe ale i zastrzeżenia miałem dotyczące obudowy, ponieważ przy pierwszej styczności z tą obudową bałem się, że to będzie taki mały piekarnik, ponieważ wiecie, wszędzie szkło hartowane, od przodu tylko dwa takie cienkie wloty powietrza. Na szczęście okazało się, że podczas grania intensywnego siedemdziesiąt stopni na G P U, na C P U około pięćdziesiąt, czyli temperatury jak najbardziej w porządku i nie musimy się też bać o to, że nagle komputer zaczyna huczyć jak, nie wiem, jakiś samolot odrzutowy.
Dajcie znać, co sądzicie o takich gotowcach i co sądzicie o tym kompie Optimusa. Ja nie będę dłużej przedłużał, także słuchajcie, dłużej przedłużał. Mniejsza. Ja nie będę więcej gadał, także jeżeli jesteście zainteresowani takimi filmami, dajcie znać w komentarzach, bo jak widzicie, Optimus odpowiada na Wasze prośby. Tymczasem co? Do zobaczenia za tydzień. Na razie.